Cześć, z tej strony ja, Michalski. Dzisiaj ze mną jest Flaptige.
Siema.
No i dzisiaj będziemy robić filmik z Bloxburga na Robloxie. I oczywiście dzisiaj damy osobie, będziemy oceniać domki w skali od 1 do 10 i damy osobie, która wygra, aż 10 tysięcy dolarów w Bloxburgu. Okej, to wsiądźmy do samochodu.
No to chodź tu.
O.
Pierwszy dom. Ja...
No.
Taki średni.
Taki średni. Daję
5 na 10.
4 na 10 taki.
10.
Okej, czyli ty dajesz 6 na 10.
Okej, następna osoba.
Okej, dobra, teraz jedziemy do następnego.
A jak coś, to ten zielony to jest mój. Taki brzydki, no.
A, dobra, okej. Ten zielony co twój. Okej, ten domek sprawdźmy sobie.
Okej.
Podoba mi się taki garaż, że się wjeżdża na dół.
Patrz na... No, patrz tu na basen.
No, jest basen. Okej.
To będzie minus punkty, patrz, na ognisku, na tym czymś.
No. No to dajmy...
Ja 9 na 10.
Też daję 9 na 10.
No, czyli to jest 18.
Tak.
Okej, następna osoba.
Okej, to następne osoby musimy pojechać na drugą stronę.
Czekaj, patrz, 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 patrz. Czy ty to widzisz?
No, to jest...
Widzisz, jak podłoga tak trochę odstaje?
Tak, to jest akurat podłoga.
Co muszę tak zrobić?
O, okej, to dobrze, że akurat.
Nie, 8 na 10. Nie.
<laughs> Dobra.
Czyli on raczej nie wygrywa.
Tak.
Ale jakby ta osoba wyszła, no to po prostu dajemy drugie miejsce, no bo co innego mamy zrobić?
Tak. Mhm. Na drugiej stronie jest więcej.
Ja jeszcze chciałem dać kolejne 10 tysięcy, ale mam limit.
A. Dobra. Ja też akurat mam ostatnio limit.
No i to jest głupie.
No, według mnie to jest coś takiego, że gdyby ktoś się włamał na konto, to żeby na swoje konto nie przelewał za dużo, ale trochę głupi, przyznam. Okej, dobra.
No.
To kilka domków się buduje, więc będziemy musieli to po prostu ocenić.
A to chodźmy, no.
Ten domek... Ten...
Okej, daj 10 na 10, bo ma...
No dobra, mogę dać
Żartuję, tak 10.
8... Ty 1 na 10, bo w ogóle nie domek mogę przyznać. Okej, dobra.
Nie.
I 1 na 10, czyli 3.
Okej.
Okej. Teraz tutaj jest, no.
Tu jest kształt.
Naprawdę taki nie jest kwadratowy. He. No mi się dosyć podoba, przyznam.
No dobra, 7 na 10.
8, 8,5 na 10.
Okej, czyli mamy ile?
7 dodać 8.
Chyba 15,5.
Sprawdzę.
A 15,5.
To 15,5 mamy. Okej, dobra. To pojedźmy. I teraz weźmiemy sobie ten domek. Okej, ten domek no nawet fajnie ma wejście.
Okej, no to daję 10 na 10.
Też 10 na 10, jak na razie wygrywa.
No, 20 punktów.
Tak.
Dobra.
Ten domek przyznam, że no nie będzie to jakaś najlepsza ocena.
Kryj się, kryj się, kryj się.
A, dobra.
Bo mnie zauważył.
No, to...
Zauważyli mnie, dobra, ja spadam.
Dobra. To ten domek nie dajemy żadnej ocenie. Albo nie.
Dobra, dajmy tam.
Ja dam 6. Ja dam tak.
Okej, ja też 6.
6, dlatego że jest przerobiony z normalnego, ale podoba mi się taki ogródeczek.
No.
Ten domek.
Okej, trochę za prosty kształt.
Tak. Tak jakby osoba w ogóle...
Kwadratowy i no.
Teraz zobaczę z wnętrza.
4 na 10.
Też daję 4. Czyli jak na razie wygrywa tamten te domek chyba, co...
No.
Tak. Tamten na końcu tej ulicy. Dobra.
I oni chyba robią taki sam film co my.
No, tak. Okej, dobra.
Dobra, to ja wychodzę. Taki trochę zwyczajny kształt.
No.
Tutaj, to by się bardziej nadawało tutaj z boku.
Tak. Dajmy to jakieś, nie wiem, ja daję 4,5, bo nie najgorszy, bo podoba mi się.
Dobra, ja daję 6.
Okej. Czyli chyba już to...
Czyli tamta osoba wygrała.
Tak, dobra. Lecimy jej dać nagrodę główną. Na drugi...
Okej, to ja otworzę to, co robiłem.
No. To po prostu nic.
To chyba było tu.
O, to? To była ta osoba?
Nie, tu nie. Ta za nami.
A, ta za nami, okej. Ta osoba? O. Tak, to była ona. Bo tutaj daliśmy 20 punktów. Okej. Dobra, to trzeba tylko zrobić jakoś, żeby...
No to...
Spróbuję dać 10 tysięcy.
Aha.
No, osoba.
Dobra, ja jej po prostu dam.
Dobra.
Czekaj, nie, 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 no bo ona musi to widzieć. Wyślij drugą nagrodę.
Tak. Teraz ta osoba no, powinna akurat.
Halo? Czy ktoś tu jest? Ona chyba umarła. Halo? Czemu ona nie odbiera?
No. Nie odbiera w ogóle.
Dajemy innej osobie?
Czekaj. Czekaj. Nie. Dobra, dam jej tylko nagrodę jakąś, nie wiem, dam jej 4 złote.
Tylko to ja jej dam dwa.
A, ja mam akurat limita. To jest w ogóle.
Tylko to ja jej dam dwa.
Okej. To wygrała 2 z...
Dzięki, ale mi pomogliście.
Dobra.
Ej, no to dajemy chyba drugie miejsce, no bo właśnie straciła 10K.
No właśnie. No to będzie akurat tyle z dzisiejszego odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli chcecie oczywiście więcej odcinków z Flaptigem, to piszcie w komentarzach. I
Yeah, boy.
tak. No to widzimy się w następnym odcinku.
Pa.